Zapraszam do obejrzenia kawalerki o powierzchni 28 metrów położonej na trzecim piętrze na warszawskim Mokotowie. Bardzo dobry układ komunikacyjny, świetny dojazd do każdej części miasta. Praktyczne, łatwe do aranżacji wnętrza. Zapraszam do obejrzenia.
Kawalerka znajduje się na trzecim piętrze i ma 28 metrów kwadratowych powierzchni. Lokum składa się z 16-metrowego pokoju, niemal 7-metrowej osobnej i jasnej kuchni i blisko 3-metrowej łazienki z WC. Wszystkie pomieszczenia zbiegają się w przedpokoju. Mieszkanie ma 280 cm wysokości, co w połączeniu z dużymi wychodzącymi na wschód oknami sprawia, że wnętrze jest bardzo jasne. Pomieszczenia są ustawne, a kuchnia i łazienka dają spore możliwości aranżacyjne. Kawalerka jest też bardzo cicha, będzie więc idealnym miejscem do nauki lub odpoczynku po ciężkiej pracy.